Dzisiaj w czasie kazania
So during this teaching today,
skupić się na ostatnim weekendzie z życia Jezusa.
I would like to focus on the last weekend of Jesus' life.
Może uściślę, że chodzi mi o ostatni weekend, kiedy Jezus był w ciele,
So I will be more specific. I mean the last weekend that Jesus was in human flesh.
bo patrząc na dzisiejsze różne filmy
Because today when we watch movies
i powstające części,
and the episodes that are emerging,
to potem byśmy mogli mówić o reaktywacji. Jezus reaktywacja, tak?
we could speak about Jesus' reactivation.
<laughs> Więc o ostatnim weekendzie życia, właściwie śmierci Jezusa
So I would like to speak about this last weekend of Jesus' life and death
i tym, co się wtedy wydarzyło.
and the events that took place.
Zacznijmy od tekstu z Ewangelii.
We will start with the text from the Gospel,
Z Ewangelii Mateusza, 27 rozdział.
from Matthew 27.
Wraz z nim ukrzyżowali również dwóch przestępców, jednego po prawej, a drugiego po lewej stronie.
Two revolutionaries were crucified with him, one of his right and one on his left.
A ci, którzy przechodzili obok, ubliżali mu, kiwali głowami, drwili. Ty, co burzysz świątynię i stawiasz ją w 3 dni, ratuj samego siebie, jeśli jesteś synem Boga.
The people passing by shouted abuse, shaking their heads in mockery. "Look at you now," they yell at him. "You said you were going to destroy the temple.
Okej. Zejdź z krzyża.
Come down from the cross."
Podobnie arcykapłani wraz ze znawcami prawa oraz ze starszymi z pogardą powtarzali. Innych ratował, a siebie nie może. Jesteś królem Izraela? Niech teraz zejdzie z krzyża, a uwierzymy w niego.
The leading priests, the teachers of religious law, and the elders also mocked Jesus. He saved others, they scoffed, but he can't save himself. So he is the king of Israel, is he? Let him come down from the cross right now, and we will believe in him.
Położył ufność w Bogu, niech go teraz wybawi, jeśli mu na nim zależy. Przecież powiedział, jestem synem Boga. Tak samo ubliżali mu ukrzyżowani z nim przestępcy.
He trusted God, so let God rescue him now if he wants him. For he said, I am the Son of God.
Dochodziła 12 w południe, zapadła ciemność i do 15 całą ziemię spowijał mrok.
At noon, darkness fell across the whole land until 3 o'clock.
Około 15 Jezus donośnie zawołał: Eli, Eli, lema sabachtani, to znaczy Boże mój Boże, dlaczego mnie opuściłeś?
At about 3 o'clock, Jesus called out with a loud voice, Eli, Eli, lema sabachthani, which means, My God, my God, why have you abandoned me?
To wszystko wydarzyło się w piątek.
So all these events took place on Friday.
Jezus umarł i całą sobotę pozostawał w grobie.
Jesus died, and for whole Saturday he remained in the grave.
Sobota był to czas świętowania diabła.
So Saturday was the time of celebration for devil.
Czas świętowania ciemności nad światłością.
It was a celebration of darkness over the light.
Czas doświadczenia mroku i mocy sił ciemności.
It was a time of experiencing power of darkness.
Porozmawiajmy o tym, co dzieje się, kiedy w naszym życiu doświadczamy czasu soboty.
So let's talk about the moments in our lives when we experience the time of Saturday.
Czytamy, że faryzeusze drwili ze słów Jezusa o odbudowaniu świątyni.
So we read that Pharisees, they were mocking Jesus about his statement of rebuilding the temple.
Sobota jest takim czasem w naszym życiu, kiedy masz wrażenie, że Słowo Boże nie działa.
So Saturday is a time in your life that you may have impression that the Word of God doesn't work.
Nie sprawdza się, Biblia nie działa.
It doesn't prove itself. The Bible doesn't work.
Masz wrażenie, że obietnice Boże są dla wszystkich innych wokół ciebie, ale nie dla ciebie.
So you've got this impression that the promises of God are for everyone else around you, but not for you.
Diabeł drwi i ubliża.
And devil mocks you.
Innych ratował, a siebie nie może.
So he rescued others, but he cannot rescue himself.
Czas soboty jest czasem podważania możliwości działania Boga.
So this on Saturday, the work of God may be questioned.
To czas, gdy rodzą się wątpliwości w naszym życiu.
And it's a time that doubts may arise.
Niech teraz zejdzie z krzyża, uwierzymy wtedy w Niego.
Let him come down from the cross. We will believe in him then.
Jak coś się nie wydarzy, czego ja oczekuję, nie będę wierzył Bogu.
So if something doesn't happen that I would like to happen, I won't believe in God.
Jeśli nie stanie się to, czego ja chcę, to znaczy, że Bóg nie działa.
So if something that I expect and want doesn't happen, it means that God doesn't work.
A być może w ogóle Go nie ma.
Or perhaps he doesn't exist at all.
Dlatego, że nie dzieją się rzeczy, których ja oczekuję.
Because things that I expect don't happen.
Kiedy w naszym życiu doświadczamy soboty, dzieją się rzeczy, których nie chcemy.
So when we experience Saturday time, there are things taking place in our lives that we don't want.
Dzieją się rzeczy, których nie jesteśmy w stanie zrozumieć.
And we are not able to understand them.
Ale potrzebujemy pamiętać,
But we need to remember
że czas czy okres soboty
That the period or time of Saturday,
to czas jak gdyby poruszania się w mroku,
so it's a time of moving around in darkness.
niezrozumieniu.
There is a misunderstanding.
Jezus powiedział: Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie opuściłeś?
Jesus said, God, my God, why have you abandoned me?
To czas, kiedy czujemy się pozostawieni.
It's the time when we feel left out
To czas, kiedy czujemy się samotni.
and we feel lonely.
Jak gdyby Bóg odwrócił się od nas.
It's like God turned away from us.
Sobotę można porównać do egzaminu.
On Saturday, it can be compared to an exam.
Przez cały proces edukacji nauczyciel towarzyszy uczniowi.
For all the process of education, the teacher is next to the student.
Tłumaczy, wyjaśnia, odpowiada na pytania,
He explains, translates, answers the questions,
pokazuje błędy, pokazuje, jakie jest właściwe rozwiązanie.
shows the mistakes and the right solution.
Ale kiedy przychodzi czas egzaminu, nauczyciela jakby nie było.
So when the exam comes, the teacher is somehow absent.
Milczy, nie pomaga.
He's silent and he or she doesn't help.
To czas, w którym my zdajemy sprawę z tego, czego się nauczyliśmy.
It's a time when we can testify and reveal what we have learned.
Doświadczył tego Jezus.
And Jesus experienced it.
Boże mój, Boże, czemu mnie opuściłeś?
God, oh my God, why have you left me?
W tej chwili zostałem sam.
At this moment, I was left alone.
Tego doświadczyli uczniowie.
And this is what disciples experienced as well.
Ich mistrz, w którym pokładali nadzieję na zmianę, umarł na ich oczach.
Their master, whom they hoped would bring a change, he died in front of their eyes.
Sobota to także czas ataku na naszą tożsamość dzieci Bożych.
So Saturday is also the time of attack on our identity as children of God.
To czas, czy wytrwamy, czy przyjdziemy zwycięsko przez egzamin dnia sobotniego.
It's the time that we check whether we will last and endure to the victories day.
Czy nie zwątpimy w miłość Boga do nas.
Whether we would doubt the love of God towards us.
Do Jezusa mówili, drwiąc z Niego, położył ufność w Bogu, niech Go teraz wybawi, jeśli Mu na Nim zależy. Przecież powiedział, że jest Synem Boga.
So they were mocking Jesus. He trusted in God. Let him save him now if he wants him. He's the Son of God.
Jeśli jest Synem Boga, powinien teraz go Bóg wybawić.
If he is the Son of God indeed, God should save him now.
Jeśli jestem, Boże, Twoim dzieckiem, to teraz powinno się natychmiast coś zmienić.
If I am your child, God, something has to change right now, immediately.
Jeśli mnie kochasz, to na pewno sytuacja ulegnie zmianie.
If you love me, this situation will change for sure.
A może czasem trzeba zrobić to, co Jezus w ogrodzie Getsemane
And sometimes you may have to do what Jesus did in Gethsemane garden.
i powiedzieć Bogu uczciwie:
Speak to God in honest way.
bardzo tego nie chcę,
I really don't want it,
ale chcę, żeby się jednak działa Twoja wola.
but let your will be done.
Twoja wola w moim życiu.
Your will in my life.
Jedną rzecz, o której potrzebujemy pamiętać,
We need to remember one thing.
bez względu na to, jak długo trwa sobota,
Regardless how long Saturday takes,
jak długo trwa taki okres w naszym życiu,
regardless how long this period of time takes in our lives,
albo w jakichś dziedzinach naszego życia,
or in certain areas of our lives, we need to remember
potrzebujemy pamiętać, że taka jest kolej rzeczy,
that this is the order of things,
że zawsze po sobocie
that always after Saturday,
przychodzi niedziela.
Sunday comes.
Zawsze po sobocie przychodzi niedziela.
Always after this Saturday, Sunday follows.
A niedziela to czas zmartwychwstania.
And Sunday is the time of resurrection.
Jeśli jest tutaj ktokolwiek, kto doświadcza czasu soboty,
If you are here today and you experience the time of Saturday,
chcę ci powiedzieć, zawsze po sobocie przychodzi niedziela.
I want to tell you Sunday follows after the Saturday.
Niedziela to życie.
Sunday is about life.
Niedziela to radość.
Sunday is about joy.
Niedziela to zmiana.
And Sunday is about change.
Niedziela to przełom.
And Sunday is about breakthrough.
Wtedy rzeczy się zmieniają.
Then things change.
Światłość wychodzi z mroku.
And the light comes out from the darkness.
Ciemność niknie.
And darkness fades away.
Zło traci swoją moc.
Evil loses its power.
Położył ufność w Bogu.
He laid his trust in God.
Niech go teraz wybawi,
Let him save him now,
jeśli mu na nim zależy.
if he cares about him.
I Bóg wybawił Jezusa,
And God saved Jesus
bo Bogu zależało na nim.
because God cared about him.
Bogu zależy także na tobie.
So God cares about you as well.
Może nie wszystko będzie szło po twojej myśli.
Perhaps not everything will happen as you wish.
Może nie w każdych okolicznościach Bóg zadziała tak, jakbyśmy sobie tego życzyli.
Perhaps not all of the circumstances God will work out as you would wish.
Ale Bóg kocha ciebie.
But God loves you.
Bóg chce ciebie wybawić.
And God wants to save you.
Jedyna droga, jaką mamy, kiedy doświadczamy czasu soboty,
It's the only way that we experience when we've got this Saturday time
położyć ufność w Bogu.
is to lay our trust in God, to trust God,
Ufać Bogu i oczekiwać niedzieli.
and to expect Sunday,
Nawet gdy tego nie czujesz.
even though you don't feel like it.
Nawet gdy doświadczasz tego wszystkiego, co mówiłem wcześniej.
And when you experience all these things that I had listed before,
Ze strony Boga nic się nie zmienia.
from God's end, nothing has changed.
On nie przestaje nam ufać.
He doesn't
On nie przestaje nas kochać.
stop loving us.
Jemu nie przestaje na nas zależeć.
And he doesn't stop caring about us.
To my czujemy się inaczej.
We feel differently,
Ale On się nie zmienia.
but he doesn't change.
On jest cały czas taki sam.
He's the same all the time.
Ufaj Bogu
Trust in the Lord
i oczekuj niedzieli.
and expect Sunday.
W niedzielę rano
On Sunday morning,
kobiety pobiegły z dobrą nowiną do uczniów.
women ran to the disciples with the good news,
Z informacją, że Jezusa nie ma w grobie,
with the information that Jesus is not in the tomb,
że Jezus zmartwychwstał.
that he rose again.
Niedziela jest czasem dobrych wiadomości.
Sunday is the time of the good news.
W niedzielę dziel się tym, co Bóg zrobił dla ciebie.
On Sunday, share what God has done for you.
Jak mówił Seweryn przed chwilą.
As Severin was sharing,
Opowiadaj innym,
tell others,
tym, którzy jeszcze żyją w doświadczeniu soboty,
to those who may experience Saturday still,
co Bóg zrobił dla ciebie.
what God has done for you.
Niech to będzie dla nich świadectwem Bożego działania.
Let it be a witness of God's work.
Niech to będzie świadectwem Bożego zwycięstwa.
Let it be the witnessing of God's victory.
Niech to będzie zachętą.
Let it be the encouragement.
Ciesz się z tego, że nastał nowy dzień,
Rejoice by the fact that there is a new day coming, that there is Sunday.
że jest niedziela. A więc chcę powiedzieć na koniec,
So at the end, I would like to tell you,
w sobotę,
on Saturday,
kiedy przychodzi czas soboty,
when there is the time of Saturday,
kiedy dzieją się rzeczy, których nie chcemy,
when things happen that we don't want,
kiedy dzieją się rzeczy, których nie rozumiemy,
that we don't understand, trust in God.
ufaj Bogu. Oczekuj niedzieli.
Expect Sunday.
Ale w niedzielę,
And on Sunday,
gdy doświadczasz czasu niedzieli,
when you experience the time of Sunday, rejoice.
ciesz się. Opowiadaj innym, jaki jest twój Bóg,
Tell others What is your God like?
Stawaj razem z tymi, którzy są w tym czasie ciężkim.
And stand next to the ones that have hard time.
Módl się o nich.
Pray for them.
Mów o Jezusie.
Speak about Jesus.
Mów dobrą nowinę.
Tell them the good news.
Ogłaszaj wolność.
And proclaim the freedom.
Bądź zachętą
Be the encouragement
w czasie niedzieli.
during Sunday.
Ciesz się.
Rejoice.
I stój murem za tymi, którzy jeszcze są w czasie soboty.
And stand with those who are still experiencing Saturday.
Powstańmy, żeby się modlić.
Let's stand to pray.
Jeśli w twoim życiu dzieją się rzeczy, których nie rozumiesz,
If in your life there are things that you don't understand,
jeśli doświadczasz tych rzeczy, które charakteryzowałem jako sobotę,
if you are experiencing the things that I described as Saturday,
chcę się o ciebie modlić dzisiaj.
I would like to pray for you today.
Chcę stanąć z tobą razem,
I would like to stand with you,
z naszymi pastorami, z naszymi liderami.
with our pastors and leaders.
I chcę mówić do twojego życia
And I want to speak to your life
z perspektywy niedzieli.
from Sunday's perspective.
Chcę ogłaszać zwycięstwo.
I want to proclaim the victory.
Chcę ogłaszać życie.
And I want to proclaim life.
Chcę ogłaszać zmartwychwstanie
I want to proclaim the resurrection
i moc zmartwychwstania działającą w twoim życiu.
and the power of resurrection working in your life.
Bo list do Efezjan mówi, że ta sama moc, która Jezusa wzbudziła z martwych, działa w życiu każdego wierzącego.
Because Ephesians says that the same power that rose Jesus from dead works in your life.
A przed taką mocą nie może ostać się żadna choroba.
And there is no sickness that can stand against this power.
Bo jeśli w Jezusie była taka moc, która wzbudziła z martwych, ktoś, kto nie żył, powstał do życia.
Because if there was power that rose Jesus from dead, who was dead,
I ta sama moc działa w twoim życiu,
and the same power is working in your life,
to co się jej może oprzeć?
what can stand against it?
Nic.
Nothing.
Podpowiem. Nic.
I will give you a hint. Nothing.
Dlatego będziemy się modlić tutaj.
So we will be praying
I będziemy ogłaszać
and we will be proclaiming the word of God
Słowo Boże nad życiem każdej osoby, która tego potrzebuje.
over the life of each person that needs it.
Dlatego zapraszam was na środek.
So feel welcome to come to the front.
Cokolwiek odbierasz czy odczuwasz jako właśnie czas soboty,
Anything that you experience or you feel like it's Saturday,
czy to dotyczy twoich finansów,
whether it's about your finances, about your relationships, health,
relacji, zdrowia, zapraszam ciebie na środek.
please come forward.
Będziemy ogłaszać niedzielę
We will be proclaiming Sunday,
i będziemy cieszyć się czasem świadectw i dobrej nowiny.
and we will be rejoicing with testimonies and good news.
Więc jeśli są osoby, które potrzebują modlitwy, wyjdźcie teraz, abyśmy wiedzieli,
If you need prayer, please come forth so we know and see you,
bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych.
because there is nothing impossible for God.
Specjalnie nie precyzuję tego wezwania,
On purpose, I don't give any precision to this call.
abyś ty z Duchem Świętym mógł na nie odpowiedzieć.
So together with Holy Spirit, you can answer it.
To, co dzieje się w twoim życiu,
Anything that happens in your life,
w czymkolwiek potrzebujesz,
in anything that you need Him,
wyjdź, a my będziemy ogłaszać.
come forth and we will be proclaiming.
Więc zapraszam ludzi czasu soboty na środek.
So please, people of Saturday, come forth.
I zapraszam na środek ludzi czasu niedzieli,
And people of Sunday, please come forth as well.
ponieważ potrzebujemy waszego świadectwa.
Because we need your testimony.
Potrzebujemy waszego ogłaszania niedzieli,
And we need your proclamation of Sunday, of life and healing, resurrection,
życia, uzdrowienia, zmartwychwstania, zmiany do życia innych osób.
change into the lives of other people.
To jest niesamowite, że w Kościele
So it is really amazing that in the church,
każdy może się odnaleźć.
everyone can find their place.
I ten, który ma potrzebę,
The one that has a need
i ten, który może dać.
and the one who can give.
I tym jest Kościół.
And that's what the church is.
I to dzisiaj będziemy robić.
And that's what we'll be doing.
Będziemy przyjmować,
We will be receiving, we will be expecting, and we will be giving.
będziemy oczekiwać i będziemy dawać, uzupełniać,
We will be filling others out, because that's how our God is.
bo taki jest nasz Bóg.